Nie, nie, nie aż tak.
A mnie się podoba. Ładnie ci w zielonym.
Tak, właśnie, właśnie. Podkreśla kolor oczu.
Bunga.
Powiedziałem oczu? Chodziło mi o jedno twoje oko, to które ci zostało. Tak, wiem, że to drugie nadal tam jest, ale go nie widać, znaczy...
O, dajcie spokój.
A ja myślę, że jest poa. Jeśli sam będę miał piasek wokół, to też chcę mieć taką opaskę.
Tak, ja też.
To wszystko będzie dobrze?
Tak, tak. Twoje oko wyzdrowieje. Noś opaskę przez trzy dni i nie wolno ci szaleć.
Przez trzy dni?
I nie wolno mu szaleć?
Nie martw się, Ono. Straż poradzi sobie przez kilka dni bez ciebie. Odpoczywaj i zdrowiej.
Przecież mogę pomagać straży. Poza tym nadal doskonale widzę. Au! To nowa ściana?
Nie, ale te malunki są nowe.
Tak, tak. Każda lwia straż zostaje uwieczniona, żeby każdy pamiętał, kim byli. A dzisiaj to wy traficie na ścianę historii Lwiej Straży.
Poa! Czyli to jest Kion, a to jest Fuli.
A to ja! To ja! To ja! To ja! To ja!
Niesamowite!
Niesamowite dla ciebie. Dla mnie nie za bardzo, ale ocena sztuki tkwi w oku patrzącego.
Co takiego tkwi w oku?
Tak mu się powiedziało. Oznacza to, że każdemu może podobać się co innego.
Tak, a ten obraz nie do końca ma w sobie duszę waszej Lwiej Straży.
Co o tym myślisz, Ono?
Kion, Ono nic nie widzi.
Owszem, widzę! A i nadal mam doskonały wzrok! I zaraz wam to udowodnię!
Ono!
Ostrożnie!
Zaczekaj!
Hmm. Na moje oko jeszcze nie do końca jest dobrze.
Ono! Powinieneś na siebie uważać!
Latanie to łatwizna! Zraniłem się w oko, a nie w skrzydła. Patrzcie tylko! Pokażę wam, że nadal mogę wam pomagać! Wszystko stąd widzę bardzo wyraźnie!
Hej, uważaj jak lata!
Ono! Wszystko w porządku?
E, jest dobrze.
Chyba jednak nie powinieneś latać, widząc na jedno oko.
A, e...
Interesujące.
Ono, myślę, że powinieneś zrobić sobie przerwę.
Ale lwia straż mnie nie potrzebuje? Mam najbystrzejszy wzrok.
Miałeś najbystrzejszy wzrok.
Daj spokój, Bunga.
Kion.
Musisz wyleczyć oko, słyszysz? Zobaczysz, że szybko wrócisz do służby, ale na razie zabierzemy cię do groty.
No dobrze.
<laughs> To ogromnie interesujące.
Nie odpowiemy dziś na pytanie, co smakuje lepiej, Impala czy Reedbok. Parlament będzie musiał po raz kolejny przeprowadzić głosowanie.
Mzingo. Uff, przepraszam za spóźnienie.
Ech, Młołga, młołga. Mam zezwolić na uczestnictwo w zgromadzeniu, które już rozpoczęło dzisiejsze obrady?
Tak!
Tak!
Nie.
Większość się zgodziła. Młołga, możesz dołączyć do zgromadzenia. Mam nadzieję, że miałeś poważny powód, żeby się spóźnić.
Oczywiście. Wygląda na to, że Ono z Lwiej Straży widzi tylko na jedno oko i ma gorszy wzrok.
Ten, który ma najlepszy wzrok, nic nie widzi? Hmm, to w istocie interesujące.
Powinniśmy stworzyć podkomitet, który zbadałby tę sprawę.
Doskonały pomysł. Ktoś jeszcze się zgłasza?
<clears throat> Ja.
Wybornie. Spotkanie, podczas którego wybierzemy członków podkomitetu, który ma zbadać sprawę wzroku, przypadnie w udziale innemu komitetowi podczas kolejnego głosowania. Muszę was jednak poinformować, że jeśli nie uda się wybrać członków komitetu na pierwszym posiedzeniu, będziemy zmuszeni dokonać tego na kolejnym, które wreszcie wywołają sępy.
Możemy już stąd iść. Umieram z głodu. Sępy zawsze najlepiej wiedzą, co dzieje się na lwiej ziemi. I wygląda na to, że Ono przestał widzieć.
<laughs> Ono przestał widzieć! Tak! To wspaniale! E, a dlaczego wspaniale?